Film może zawierać treści, które mogą nie spodobać się niektórym odbiorcom. Jeżeli jesteś w tym gronie odbiorców, zrezygnuj z dalszego oglądania, chociaż możesz żałować.
Witam wszystkich na kanale Marek Zimny, tutaj jak zwykle Marek Zimny. Dzisiejszy film jest głównie informacyjny i przejdę po prostu już do informacji, ponieważ jest ich parę. Pierwszą informacją jest to, że nie wiem, czy zauważyliście, mamy już 2000 subskrybentów, czyli całkiem sporo. Generalnie moim celem jest do końca szkoły, czyli do któregoś tam 20 któregoś czerwca dobić 5000 subskrybentów i myślę, że jest to w miarę wykonalne. A informacją jest drugą także to, że możecie mnie już wesprzeć. Już zarabiam pełnoprawnie z YouTube'a. Możecie mnie wspierać, możecie być moimi wspierającymi. I pewnie zapytacie, co dostaniecie z bycia moimi wspierającymi? Ano mianowicie, będziecie mi płacić co miesiąc, a ja w zamian nie dam wam absolutnie nic. A tak na poważnie, no to faktycznie chyba nie dostaniecie nic, ponieważ pomyślałem sobie, że no dobra, możecie być moimi wspierającymi, oczywiście wszystkie pieniądze od wspierających idą na budżet kanału, tak i w ogóle takie sprawy, na mój kanał pójdą te wszystkie pieniądze, ale na przykład osoby, które nie mogłyby mnie zasubskrybować, w sensie wesprzeć, no to na przykład jakbym miał robić filmy dla wspierających albo inne takie typu rzeczy tylko dla wspierających, no to tak trochę bez sensu, żeby tylko parę osób mogło obejrzeć taki film. A jakby naprawdę ktoś nie ma pieniędzy, żeby subskrybować jakiegoś idiotę i płacić mu co miesiąc nie wiadomo ile. No wybaczcie mi, no ale na tym kanale wszyscy jesteśmy równi. W proletariacie siła! Nasz ojciec Lenin byłby dumny! Tak, ewentualnie to będę wam dziękował na koniec każdego filmu, dziękował wspierającym za to, że mnie wspierają, będę ich wymieniał i w ogóle. No oczywiście, jeżeli będzie ich więcej niż jedna osoba, którą jest moja mama. Ech. Drugą informacją jest to, że przez ostatni miniony weekend byłem w Łodzi. W mieście Łódź. Ogółem piękne miasto, oczywiście poza Łódź Bałuty.
I ja, jak to ja, oczywiście musiałem zwiedzić jakieś muzeum. No i byłem w muzeum w Radogoszczu, w tym więzieniu, co ono tam spłonęło i w ogóle. Jeżeli ktoś był, no to fajnie, a jeżeli ktoś nie był, to serdecznie polecam. Oczywiście dla osób wrażliwych to tak nie bardzo, bo trochę mocny temat ogólnie. Byłem jeszcze w bunkrach w Konewce. Niestety tylko w części tych bunkrów, ponieważ po prostu nie starczyło nam czasu, musieliśmy iść już na pociąga. I o dziwo, w tym betonowym klocku było cieplej niż było na dworze. Bo generalnie trafiliśmy na najzimniejszy weekend, nie? Gdzie tam temperatura w Łodzi to była minus kilkanaście stopni w dzień. No i generalnie było zimno. I w tym dużym betonowym klocku, którego najpewniej widzicie teraz na ekranie, było chyba tam plus 10, plus 15 chyba w stopni w środku, nie? To było dziwne. I generalnie, gdybym wiedział, to ja bym wam z tego miejsca urbexa nagrał po prostu, ale no nie nagrałem, bo nie spodziewałem się, że będzie tam tak fajnie, ale macie teraz urywki, udało mi się nagrać to, co widzicie teraz. Mam nadzieję, że się wam spodoba taki szorcik urbexowy.
Ej, widzowie, powiem wam, kurde, w bunkrze jestem. Kurde, no daleko tutaj. Generalnie to jest muzeum. Ale można sobie tutaj wejść, nie? O kurde, typy, o się prawie wywaliłem. Generalnie patrz, jaki to jest korytarz długi, nie? Kurde, ciemnota tutaj, masakra. Jakieś dziury, nie wiadomo co. O, mamy wyjście. Jest bezpiecznie, dobra. O, patrzaj ta na to. Jest ostro. Bunkier jakiś. Tutaj chyba przyjeżdżał pociąg Hitlera czy coś. Dobra. Ja idę dalej w bunkier. Pozdrawiam, Marek Zimny i subskrybujcie kanał. Cześć. Widzowie, patrzcie na to. Jakaś jama tu jest. O kurde, o kurwa. No kurczę. Patrzaj ta na to. Ty. Gdzie ja trafiłem? To jest muzeum? Kuźwa. Pajęczyny jakieś, jakie bydlaki to stworzyły. Nie no, idę stąd.
Kurczę, urbex. O. Emocje. Co nie? Ty, pierwsze takie muzeum w historii widzę. Wracając, dodatkowo byłem jeszcze w skansenie rzeki Pilicy, czy coś takiego. No i też tam było w miarę spoko, nawet były okopy. I było fajnie, mogłem się do bunkra schować. To był chyba Ringstand, jeżeli dobrze pamiętam, ale nie jestem pewien. Generalnie fajna zabawa była, nie? I wiecie, co z tej wycieczki wyciągnąłem najbardziej? Wyciągnąłem mianowicie to, że nie umiem robić zdjęć. A przynajmniej na nich pozować. Zresztą sami zobaczcie. No i oczywiście większość moich zdjęć z tych muzeów ograniczała się do jednego tematu.
Ich bin Soldat, doch ich bin es nicht gerne. Als ich es ward, hat man mich nicht gefragt. Man riss mich fort, hinein in die Kaserne. Gefangen ward ich wie ein Wild gejagt. Ja, von der Heimat, von des Liebchens Herzen musst ich hinweg und von der Freunde Kreis. Denk ich daran, fühl ich der Wehmut Schmerzen.
I w ogóle te szklaneczki, które widzieliście z tymi fajnymi, no dobra, nie fajnymi symbolami, to nie jest fajny symbol, kiedyś to był fajny symbol, bo był symbolem szczęścia, teraz jest złym symbolem. Ale generalnie te szklaneczki to są oryginały. I one są fajne, ja też chcę mieć takie. Będę sobie pił Coca-Colę. Albo Pepsi. Jeszcze się wam pochwalę, co przywiozłem z tej Łodzi. Bo oczywiście z każdej wycieczki trzeba jakąś przywieźć pamiątkę. No i ja, jak to ja, przywiozłem książki. Jej. Na dobry początek mamy tutaj dwa tomy biografii Adolfa Hitlera, jakiegoś niemieckiego pisarza. Może być ciekawe. Kwatery główne Hitlera i coś tam jeszcze. Getto w Łodzi. Taki skrócony temat, chudziutki jak... No nie wiem, bo ja jestem gruby. Gazetki nawet se kupiłem. Kupiłem tą jedną gazetę z jednego względu. O, taką fajną, o.
Mianowicie zaciekawił mnie temat Romualda Rajsa Burego, nie? I tu jest fajny rym. Romuald Rajs, Bury. Żołnierz wyklęty, bandyta przeklęty. Hehe. Przysięgam, jak będę nagrywał odcinek o Burym, taki będzie tytuł, nie? Zobaczycie, taki będzie tytuł. Druga gazetka jest nawet całkiem ciekawa. Trzecia Rzesza w kosmosie. W 1942 roku naziści zaczęli podbijać wszechświat. Żyjemy w symulacji. Aż mi się przypomina fabuła takiego jednego serialu, w którym druga wojna światowa potoczyła się nieco inaczej. Dalej mamy dosyć słynnego autora Bogusława Wołoszańskiego. Książka Tamten okrutny wiek. Mam nadzieję, że będzie ciekawa. Podobno autor bardzo fajny i w ogóle. Czołgista niemiecki 1939-45. Są obrazki. Hitler, nazizm i Trzecia Rzesza. Ale fajne dziecko, nie? Takie słodziutkie, nie? Takie dzieci to ja lubię. Czekaj, co? Czołgi Hitlera. Wojsko i technika. Niemiecka broń pancerna Hiszpania 36-39. Może być ciekawie. Kolejna jakaś gazetka o Afrika Korps i o czymś jeszcze. Też całkiem ciekawa, bo zacząłem czytać. Mundury II wojny światowej. Są obrazki. I ostatnie to mapa łódzkiego getta. Kurczę. Czekaj, to jest do góry nogami. Pewnie spytacie, Marek, ale na cholerę ci mapa łódzkiego getta? Ano wiecie, pamięć już nie ta, już wiecie, ten wiek, że już, no pamięć już nie jest taka jak kiedyś, nie? A
Do stare śmieci warto czasem zajrzeć.
To był oczywiście żart. Jakby co.
Jedyną pamiątką po Łodzi, która nie jest książką, jest ten jakże piękny wisior. Fajne, co?
Tak więc myślę, że z informacji to by było chyba na tyle. Mam nadzieję, że wybaczycie mi ten jakże niestosowny na ten kanał ubiór, ale po prostu, no była ładna koszula, taka niebieska, fajna, ale jestem na nią za gruby. Smutna rzeczywistość. Tak więc, jak mówiłem, możecie teraz wspierać mój kanał. Byłbym bardzo wdzięczny, nawet za tę najmniejszą kwotę. I w ogóle. A tymczasem ja się będę chyba z wami już żegnał. Mam nadzieję, że film się wam spodobał. Jak coś, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. I teraz będzie dodatkowo pod każdym filmem będzie mój e-mail, gdybyście chcieli coś do mnie napisać czy coś. I takie tam, żebym nie musiał nowym osobom pisać w komentarzach. Każdy, kto chce się ze mną skontaktować, ma mojego maila w opisie. A tymczasem, wiadomo, subskrybujcie, a ja się będę z wami żegnał. Cześć! Dodatkowo możecie zajrzeć na mojego TikToka, Marek Zimny. Na profilowym jest taki jakiś kapitan, którym jestem ja. Myślę, że znajdziecie. Cześć!